Cześć, witajcie w nowym vlogu. Marek idzie i je loda.
Słuchajcie, po...
Gałka 6 zł.
Jak nad morzem.
A gałka wcale nie taka duża, wam powiem.
No.
O, taka.
No, znaczy no trochę więcej było.
No, więcej to faktycznie <laughs> przesadziłam, ale nie dużo więcej. I droga.
Nie no, droga MARZENA, tak jak wszędzie, no sorry, już nie panikujmy.
Ale za taką gałkę 4 zł.
Nie, dwa.
Dobra, przesada. Jesteśmy na spacerze, jest duszno, ale jest, no ja na pewno rzucam wami. <laughs> Jest duszno, ale jak słoneczko zaszło teraz, to jest trochę przyjemniej. Ja nie wiem, czy wy poznajecie to miejsce, my tutaj często jeździmy. Tak, ale bardzo ładnie to wygląda, bo wiecie, nie wiem, czy to widać tam tak dalej.
Widać.
Takie skarpy. To, co natura dała, ale wiecie, tutaj jest w ogóle taki, czekajcie, park Gródek, ale staw. No i teraz właśnie mi to wyszło. Powiem wam, w tamtym roku,
Malediwy się na to mówi potocznie.
tak, Gródek. Tu jest taki staw.
Śląskie Malediwy.
Byliśmy tutaj na wiosnę. Powiem wam, ja jestem przerażona poziomem wody. Po prostu tutaj nie ma wody w tym miejscu. Jak byliśmy na wiosnę, tutaj jest taka, powiedzmy, taki pomost drewniany. I jak tym się szło, to po prostu woda sięgała już właściwie, wiecie, była na równi z tym pomostem. Teraz tej wody jest po prostu bardzo mało, a do tego
Ale przecież Mateusz był chyba miesiąc temu i było zalane to.
nie, oni byli też chyba na wiosnę. To oni, to tak, oni to jeszcze szli, to chyba było zalane to nawet. Nie wiem dobrze, nie kojarzę. Ale powiem wam, że są miejsca nawet wyschnięte. Po prostu pod tym pomostem jest piach. Bo ja jestem przerażona. Jak się... Ale... Nie no, po prostu zatkało mnie. Powiem wam, że to jest w ogóle katastrofa znowu klimatyczna. Jak pokazują te wielkie rzeki, <clears throat> te największe rzeki w Europie, w Niemczech, we Francji, we Włoszech, po prostu one są wysuszone.
A co ci taka klipa wzięła?
To jak to w takim tempie pójdzie, to ja nie wiem, my po prostu wyginiemy.
Nie, za 2 lata się okaże, że jest susza całkowita. No już są bardzo wysuszone koryta. No cóż, nie ma co komentować.
A jeszcze jak się dzieje, jak się dzieje, ludzie po prostu, wiecie, swoją działalnością skażają wodę naturalnie, że tak powiem.
No nie tylko wodę, wszystko, środowisko sumarycznie.
Ostatnio u nas to jest taki temat na czasie, niestety. Rzeki umierają właśnie poprzez naszą działalność, niestety ludzką.
Właśnie zaraz, słuchajcie, idziemy i wiecie, jakieś tam latają muszki, Michał się nie za bardzo lubi. Ja Michasi mówię, że na jedną osobę przypada ileś milionów czy miliardów owadów, milionów chyba owadów. <laughs> I słuchajcie, tak naprawdę to my jesteśmy gośćmi na tej planecie, a najbardziej się rządzimy.
Człowiek to jest chyba największe zagrożenie do planety w tej chwili. Nie ma większego. Cały syf, co robi, to tylko człowiek. No my też. To trzeba powiedzieć. To nie jest tak, że ja tam powiem, że inni robią syf, a ja akurat jestem święty. Nie, nie, no każdy z nas dokłada jakąś malutką cegiełeczkę i się robi to, co się robi i się może okazać, że wnuki, a może i nawet dzieci będą miały takie warunki klimatyczne, że będą, nie wiem, czy będą w stanie w ogóle jakąś egzystencję prowadzić. Dobra. Nie ma co, bo tu nie zmienimy tego.
To idziemy.
Aczkolwiek wspominać warto, Michasia mi już tu daje wafelek, bo nie lubi tych wafelków jeść, bo mówi, że jak chrupie, to jej się robią ciarki na...
Ale jak ja lubię, to ja tak jakby nie mam takiej gęsiej skórki, nie mam.
Nie? A nie, gęsia skórka, no.
Gęsia skórka, no.
A my właśnie po nagraniu, słuchajcie, ja się przepociłem tak jak głowa boli, ubrany byłem jakby była zima, ale dobra, <laughs> tradycyjnie, nie? Idziemy, niebo znowu zachmurzone. Słońce próbuje się gdzieś tam przebić przez te chmury, ale ciężko, ciężko, bardzo ciężko.
Posprzątane po obiedzie. A ja wam pokażę, u nas niedawno byli znajomi. Dostałam, <laughs> no bo rozmawialiśmy wcześniej też na ten temat. Zaraz wam pokażę, co dostałam. Takie dwie magiczne ściereczki, dwie magiczne szmatki. Ta jest do kurzu, podobno idealna. I wystarczy sobie ją później przepłukać, czy po prostu wyprać, jak wiecie, w zlewie umywalce, wysuszyć. A ta jest magiczną szmatką do mycia okien. Momentos. No i chyba ją zaraz wypróbuję. Podobno działa tak, że moczymy ją sobie po prostu w wodzie, bez żadnych detergentów i myjemy okno, myjemy, myjemy i to okno się wysusza. Podobno nie ma żadnych smug, nie pozostawia żadnych śladów. Marek, mamy magię w domu.
Ja myślałem, że ona, słuchajcie, sama myje ta ściereczka.
Nie no, jak to sama? Ja już się wezmę za to, ale jestem ciekawa, wypróbuję zaraz.
No powiem wam, że wygląda jak serwetka. I gdybym był w sklepie, to ja bym to kupił jako serwetkę.
Właśnie. Nie no, ona była pakowana tak, że...
O, już poplamiłem. Ja wiem, no.
Tak, gdzie idziesz?
Na balkon.
A co masz na balkonie?
A, pokażę wam.
Nie, idziemy za Markiem, Marek.
Słuchajcie, to się tu musiało przestudzić.
A. O nie!
Dzisiaj nagrywaliśmy na TikToka
Kolejny przepis.
przepis. Nie wiem.
A cóż to takiego, taka biała masa, co to jest?
Słuchajcie, jak myślicie, co to jest? Nikt nie zgadnął.
Powiem tak, że jest ostre, piecze w oczy, podobnie jak cebulka, wyciska łzy.
Ale daje... Słuchajcie, Marzena jak się aż popłakała na nagraniu.
Mnie się kojarzy z Wielkanocą, szczerze powiem.
Dobra, chrzan. Słuchajcie, domowy chrzan.
Tarty.
Tarty. Naprawdę zapach jest niesamowity. Teraz to musi iść do lodówki.
A czekaj, bo to musi wystygnąć. A, już jest zimne.
Ale to jest chłodne, także to idzie do lodówki. Nagrywaliśmy, także wpadajcie na TikToka marzenaimarek.ety. Tam się dowiecie, tu idę, bo tam jest lepsze światło. Tam się dowiecie, jak zrobić domowy chrzan, aczkolwiek myśmy go nie robili taką metodą tradycyjną, jak moja babcia robiła, gdzie ona tarła te korzenie na tarce i słuchajcie, łzy się lały. A teraz to wiecie, kultura w tym, jak się mówi, blenderze.
W blenderze.
No i Marzena podniosła blender i tak powąchała, ale ją przytkało.
Uuu.
No także słuchajcie, możecie sobie zrobić taki fajny domowy chrzan. Konsystencja to już każdy sobie tam doda ile chce wody.
Wtedy można dać więcej wody albo więcej kwasku cytryno, znaczy soku z cytryny, albo octu można dać zamiennie.
Można. Ba, nawet śmietany można dodać. Przecież jest taki chrzan ze śmietaną, nie?
Można. Śmietanowy, tak.
Tylko wtedy to wam długo nie podtrzyma, nie? Bo się śmietana po prostu szczeli. O.
Tak, no właśnie, także powiem wam, że dzisiaj się działo w kuchni i rzeczywiście się popłakałam, ale nie ze względu na jakieś przeżycia, ale właśnie ze względu na to
No ale a jak to były przeżycia? <laughs> Kulinarne.
kulinarne przeżycia, właśnie chrzan zupełnie naprawdę ostry. Po raz pierwszy coś takiego robiłam. Także, no widzicie, jak to jest.
Ty jeszcze nigdy chrzanu nie robiłaś?
Nie, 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 ja nie pamiętam, nie przypominam sobie.
A w domu nie robili u ciebie? Ale to moja babcia robiła, zawsze na Wielkanoc, ale.
No widzicie, jak to jest.
Ale to był taki jazda.
Takie Marek ma doświadczenia, także
Przeżycia z dzieciństwa.
przeżycia i wspomnienia z dzieciństwa, może tak powiem. My aktualnie jesteśmy na etapie pakowania się, tak jak wiecie, ponownego.
Ponownego.
Już mieliśmy, że tak powiem, kończyć te wakacje z przytupem, ale okazało się, że pogoda nam spłatała figla i musieliśmy przenieść wyjazd. Także, jak to mówią, co się odwlecze, to nie uciecze. No, a może czasami jakoś na korzyść. Aczkolwiek pogodowo, wiecie, to wam powiem, że jest tak duszno, średnio, zapowiadają burze, także... No i powiem wam jeszcze tak, zaczęłam logować się powoli do Librusa, wiecie jak to rodzice. Także wyczekuję tam informacji, news, pierwszy news na początek września, o której będzie rozpoczęcie roku.
A ty jeszcze nie wiesz, kiedy będzie rozpoczęcie?
Nie.
A na stronie nie mają szkoły?
Właśnie nie, też klikałam, też tam, wiecie, niuchałam, ale niczego nie ma.
Ale ja
Już.
wam powiem coś, że ja w tym roku też mam tak dziwnie, że rozpoczęcie roku szkolnego jest w przyszłym tygodniu dopiero w czwartek, nie?
Tak.
A ja mam wrażenie, jakby to było już w tym tygodniu w piątek, taka faza, nie? Znaczy, no, bo wiecie, dzisiaj jest czwartek. Także mi się tak lekko wszystko przesunęło i to jest...
Ty już tam tak nie przybliżaj, wiesz?
Ja.
No, a, bo ty jesteś tak z daleka, a teraz cię mam na obiektywie.
A, bo Marzena, słuchajcie, tak kręci tym obiektywem, że potem jest takie wszystko malutkie. Jak się zbliża ten do głowy, to ona się tak deformuje.
Mhm.
Także ja teraz się zabieram...
Byłeś zdeformowany, a teraz jesteś, że trzeba...
Teraz się zabieram za montowanie filmiku, który już u Michasi na kanale dzisiaj, czyli jak wy to oglądacie dzisiaj, a w moim przypadku jutro jest.
Nie no, wy to oglądacie w sobotę.
No w piątek.
A, no to sorry, ja wiem, czemu Marzena goni. Słuchajcie, ja wam coś zdradzę.
Co?
Bo Marzena musi mieć przygotowanego vloga, bo w sobotę nas nie będzie w domu. No i wtedy byście mieli poślizg całkowicie.
Tak. A że ja szanuję swoich widzów, no my szanujemy i tak, bo ja wiem na przykład, jak ja oglądam jakieś rzeczy na YouTubie i jestem nastawiona, ach, dzisiaj zobaczę filmik ten, a jutro tamten, bo dodaje ktoś tam inny jeszcze. No i nagle takie zdziwko. O, dzisiaj nie ma filmiku, o, nie dodała filmiku, nie dodali filmiku.
Ale to wiesz, że ja mam dokładnie to samo, że jestem potem zły na tego kogoś.
I ja wiecie, ja jestem wtedy, a no i nie ma co oglądać, co ja będę oglądać, wiecie, to nie w takiej złości, ale właśnie, że człowiek się nastawi, nie?
A ja mówię ze złości. Tak.
Tak?
Słuchajcie, ja wychodzę z takiego założenia, bo wiadomo, są różni twórcy, nie? Są tacy twórcy, co tam dają raz na jakiś czas, ale to tych się, że tak powiem, nawet na bieżąco nie śledzi.
Ale jaki wtedy to ząb dla ciebie, nie?
Ale są tacy, co dodają na przykład regularnie. No i nagle słyszę, że ktoś sobie robi urlop. Znaczy wiadomo, że każdy ma do tego prawo, ale ja jako ten widz potem jestem nerwowy, wściekły, no bo wiecie, nie ma tego materiału. Chociaż ja się przyznam szczerze, mnie niekiedy to nudzi, niekiedy mnie te osoby irytują, ale człowiek ma coś takiego w głowie, że będzie to oglądał. Ja tak mam, nie? Są tacy twórcy, którzy mnie irytują.
Ale Marek, ty też robisz?
Ale oglądam każdego vloga, ba, i Marzena przewija, a ja nie przewijam. Ja oglądam oddechy, dodechy, ja nigdy nie przewijam. A Marzena to wiecie, przewinie, przewinie, wyszukuje tego, co w tytule, a ja mówię, po co, spokojnie, a się dowiesz o tym, dowiesz się o tym, o gdzieś tam fazę ma. Także no, taki jestem i jestem potem zły, no bo jak ktoś faktycznie, ja wychodzę z tego założenia, że tacy twórcy już, jakby to powiedzieć, no nie, że profesjonalni, bo to nie. No tacy wiecie, systematyczni, jak dodałem systematycznie i raz se zrobi jakieś wolne, to mnie to potem irytuje, no bo nie ma materiału, czyli ma mnie gdzieś, o. A jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, ostatnio oglądaliśmy taki film, znaczy na kanale Ula Pedantula, kojarzysz?
A no. A tak, to ja.
Słuchajcie, jak ja zobaczyłem, ile tam ludzi jest zaangażowanych do produkcji materiału i to, no bądźmy szczerzy, te filmy nie robią jakichś takich kosmicznych wyników typu Ekipa Friza, to po prostu to głowa pum robi, nie? Tam jest tak, osoba od makijażu, osoba od, znaczy operator, osoba od planu, osoba od... czego tam jeszcze było?
Ojej, scenariusze nawet pisane są, nie?
Od scenariusza, osoba pilnująca.
Przez no my.
I słuchajcie, filmy robią gdzieś na poziomie 100 tysięcy, to jak ja sobie tak pomyślę, nawet te kanały, wiecie, tutaj te nasze dziecięce, Misia i ja i te wszystkie pozostałe, gdzie przy produkcji udział biorą tak naprawdę ojciec operator, ojciec montażysta, matka scenograf i na tym się kończy, nie?
Udział wzięli Marek, Marzena i Kasia.
I to jest bez większego zaangażowania takiego tłumu ludzi, którzy normalnie są na etacie.
Także to był do mnie szok i nawet nie przypuszczałem, że aż tyle osób jest zaangażowanych. Dobra, ja już kończę swój wywód.
Ale Marek, chciałabym test zrobić, tylko nie wiem, jak będzie dobrze widać, wiesz, bo mam szmatkę zwilżoną.
Idę do Marzeny. Znaczy masz udziubane. O, tu widać.
Widać?
Ale nie, to jest ta odbita. Nie, ja ci powiem.
Nie no, powiem wam, że są udziubane, może w ten sposób, o czekaj.
A poczekaj. O, tu jest plama na 100%. Ale...
Ale widać ją?
Ojej, ty masz wymagania.
Czekaj.
Jest, widać, widać, dobrze, widać. Tu widać.
Dobra, ale tu widać?
O.
Dobra, to jedziemy z tym koksem. Wiecie, trochę są udziubane te okna, to nie jest tak, muszę trochę pomachać szmatą.
Dobra, ja się muszę odsunąć, żeby nie było, że Marzena coś tam kombinuje.
Dobra, a teraz jeszcze...
Ale chwila, no to ja widziałem, że ty całe okno teraz przelecisz.
Nie no, przelecę całe okno i zaraz zrobimy teścik tutaj.
A to musisz zostawić chyba, nie?
Bo to ma niby samo wyschnąć, <laughs> wiecie?
Ale to jest jeszcze brudne, tu ci powiem, tu, uuu, pani Marzeno, jakby sąsiad powiedział.
Uuu, uuu. <laughs> Och, sąsiedzie, niech się sąsiad nie czepia.
A słuchajcie, jeszcze wracając do tych filmików, to słuchajcie, jeszcze potem są dodatkowi aktorzy, którzy odgrywają te same role, nie? Jak to powiedzieć? Że jedna osoba, trzy role, o.
No tak. Tak, jeden aktor wciera się w trzy postaci raczej, no, trzy?
Trzy postacie.
Chyba nie.
O, więcej było.
Czasami dwie chyba.
Tak?
No, powiem wam, wysycha.
No.
Dobra, zostawiam to na chwilę. I wiecie, bo
Ale wiesz co, ja widzę tutaj pełno taki jakiś plamek.
ale bo z drugiej strony...
Nie, to tu jest Marzena, o. Widzisz?
Marek!
Ale naprawdę to jakiś klej jest w ogóle. Co to jest na tej? Wy tego nie widzicie, sorry, także nie będziemy tutaj chyba przynudzać, ale...
Dobra, powiem wam tak, magia działa.
Ale się zmęczyłaś.
Zmęczyłam się, ale muszę to dokończyć, bo wiecie, to jest takie mycie, muszę ramy umyć, a potem sobie tą szmatką. Powiem wam tylko tyle jeszcze, że a propos naszego wyjazdu, to wiadomo tradycyjnie wielkie ukłony, bo przychodzi babcia Basia do króliczków. Tutaj Rupert się cieszy, George też się cieszy.
Tak, bo nie będzie miał lekarstwa.
Wiecie co, martwi mnie tylko to, że George po prostu sobie upatrzył tą ścianę, tamten narożnik.
Narożnik.
Już go tak wrąbał, zaraz wam pokażę. I po prostu boję się, że on już się jakby do tego nauczył, że tam sobie chodzi, tam sobie obgryza. No i <clears throat> pisaliście, że potrzeba mu wapna. Znowu mnie też pisaliście komentarze, że królikom się nie podaje takich rzeczy. No i już powiem wam, że sama jestem, no, zgłupiałam, ale pokażę wam.
Wow. Ale patrz, on sobie sam wyciąga kartonik z tego pudełeczka.
No dobra, wyciągnął sobie i sobie go teraz szama, tak? Dobry? No a czemu mi ścianę obgryzasz, co? Jak to tam wygląda teraz?
Fantastycznie, pani Marzeno.
Hmm? No?
Dobra, pokażę wam ją. A niech tam.
Lepiej nie oglądać. Ja to naprawię w przyszłym tygodniu.
Patrzcie. No po prostu to już wygląda masakrycznie. No jakby tutaj było, wiecie, nieremontowane już ileś lat.
Jak na starym mieszkaniu, nie?
Poobijane, a to są po prostu, nie wiem, tego tak nie widać, ale no to są ewidentnie zęby królika. I zobaczcie, jak on już po prostu to wyszlifował. Marek obiecuje i twierdzi, że to naprawi. Ale ja nie wiem, czy to się uda.
Uda się, pewnie.
No trochę, wiecie, trochę tak mnie to martwi, nie? No bo zaczyna się. On w tym starym mieszkaniu też miał takie momenty, że po prostu podgryzał sobie listwy przypodłogowe. Ja staram się go tutaj gonić i obserwuję go.
Ale zauważ, że to mu się pojawiło. Słuchajcie, to mu się pojawiło teraz dopiero. On tak długo tu już jest, ponad pół roku i nie obgryzał.
A myślisz, że to jest wynik leków? Że leki?
Nie, ale może, bo on ostatnio w ogóle ma jakąś tam fazę ustalania hierarchii.
Hierarchii.
Naskakują na siebie jeden na drugiego. Także coś jest, może one tak mają te króliki, że wiesz, raz tak, minie pół roku znowu tak, nie wiem.
Nie wiem. Powiem wam, że jestem trochę właśnie... Mam taką zagwozdkę. I nie za bardzo potrafię sobie to wyjaśnić, wytłumaczyć i usprawiedliwić jego zachowanie, bo irytuje mnie to, że po prostu jest taki niszczyciel. No i patrz, patrz, patrz. Teraz idzie chyba... Już patrzy w tą stronę. Nie. Poszedł do pokoju.
Widać.
Także kochani, dobra, wystarczy tego.
Ładnie się wysuszyło.
Ładnie. Bo wiecie, ja tak latam, ale faktycznie, no.
Ślad, ale kamera tego nie pokaże. Nie widać. Musicie uwierzyć, ale...
Uwierzyć na słowo, tym bardziej, że nie myłam też tej drugiej, od drugiej strony.
I to jest bez płynu, nie?
Bez płynu, mówię ci sama, tylko woda.
Ale pytanie, czy strona ma znaczenie, czy nie?
Nie, nie ma znaczenia chyba strona. Myłam sobie tak, jak mi <laughs> poleciało.
To jest w ogóle za marka.
I no zobaczcie, jaka magiczna szmatka. Nie powiem wam, skąd jest, bo w takim woreczku. Także dziękujemy bardzo, super pomysł i pierwszy raz się z czymś takim spotykam, tak?
I tu jest na metce, że jest do okien. W 60 stopniach się pierze, nie prasuje.
A, widzisz? Taka magia.
Także wiecie, taka serwetka.
Dobra. Także kochani, i wracam do mycia okien.
Fajna.
My dziękujemy wam za oglądanie vloga. Koniecznie dajcie łapkę w górę. Widzimy się jeszcze we vlogu wakacyjnym. Także będzie się działo. Wpadajcie, czekamy na was. Pozdrawiamy serdecznie i na razie pa.